Witajcie, tu znowu Benny. Jako że nie miałem ostatnio specjalnie czasu na filmowanie nowych rzeczy, postanowiłem w ramach kolejnego materiału odświeżyć inną moją starą tekstową recenzję, pierwotnie opublikowaną na nieaktualizowanym już przeze mnie blogu. Dzisiaj coś innego. W pierwszym filmiku zapowiadałem, że na kanale sporadycznie pojawiać się również będą recenzje literatury i filmów, tudzież seriali. W związku z tym prezentuję Wam dzisiaj moje rozważania na temat pierwszego numeru wielkiej kolekcji komiksów Marvela. Z ową kolekcją eleganckich wydań uznanych komiksów popularnego amerykańskiego wydawnictwa wiązała się początkowo dziwna sprawa. Sporo ludzi się nakręciło, ale pierwszego numeru nijak nie szło nigdzie znaleźć. Był dostępny jedynie w wybranych punktach sprzedaży w wybranych miastach. Okazało się jednak, że pierwszy rzut był stricte testowym i później owa seria wznowień była już ogólnodostępna. Sam natknąłem się przypadkiem na kilka egzemplarzy w Empiku i nie omieszkałem zrobić sobie wtedy prezentu na Mikołaja. Raz, że cena pierwszego numeru na zachętę wynosiła jedynie 14,99, podczas gdy każdy następny około 40 zł, a dwa, zawiera ona wycinek z linii fabularnej The Amazing Spider-Man, do której to postaci Człowieka Pająka żywię wielki sentyment. W zestawie dostajemy konkretne ponad 100 stron komiksu i dodatków w twardej oprawie oraz plakat. Pierwsze wrażenie. Jeszcze nigdy nie widziałem czegoś tak beznadziejnie zapakowanego. Album oraz plakat dostałem wtedy zafoliowane i przymocowane do gigantycznego kartonu formatu A3. Widząc zakłopotanie babeczki z kasy w Empiku, szukającej pod ladą odpowiednio dużej reklamówki, zadałem sobie retoryczne pytanie, czy na pewno nie dało się tego zmieścić na o połowę mniejszej kartce? Celem ułatwienia transportu felerna decha z kartonu o powierzchni boiska szybko powędrowała do kosza, a same komiks i plakat do plecaka. Trochę później poddałem je analizie. Plakat fajniuchny, uniwersalny, mam go do dzisiaj. Nada się zarówno do biura wyłożonego mahoniem i kością słoniową, jak i do wiejskiej wygódki. Główną atrakcją jest jednak oczywiście sam komiks i muszę przyznać, że ten sprawia od razu świetne wrażenie. Rzadko kiedy zdarza mi się trzymać w dłoni album w twardej oprawie, wydany na kredowym papierze, którego zakup nie opróżniałby do cna mojego portfela. Udostępniony przedruk to fabuła The Amazing Spider-Man issues 30 do 35 tandemu J.M. Straczynski i Romita Jr. Muszę przyznać, że trzymając po latach w ręku wypaśnie wydany komiks z jednym z moich ulubionych bohaterów dzieciństwa, prawie posikałem się w majty z czystej szczeniackiej radochy. Przypominały mi się te dawne lata, kiedy byłem jeszcze mniejszy i chudszy niż teraz, ale za to nie miałem jeszcze aż tak popsutego wzroku i spędzałem wolne chwile w pachnącej starym papierem osiedlowej bibliotece, wertując góry komiksów o przygodach Człowieka Pająka. Stałym punktem dnia było też rezerwowanie telewizora na 15, Bo wtedy na Fox Kids, pamięta to ktoś jeszcze? Leciała Spider-Man Animated Series. O tak. O tym, że marzyłem, żeby ugryzł mnie napromieniowany insekt, nawet nie wspomnę. Ty co się śmiejesz? O czym marzyłeś w wieku 8 lat? Hello. Do dzisiaj zostałem oczywiście ugryziony jedynie przez niezliczone mrowie komarów, ale żaden skurczybyk nie raczył przekazać mi swojego genomu. Jestem niepocieszony. Wbrew pozorom, nie wspominam moich nerdowskich fantazji sprzed lat po próżnicy. Słynny moment zawiązujący całą fabułę serii, czyli ugryzienie Petera Parkera przez napromieniowanego pająka, fakt powszechnie znany wszystkim fanom bohatera Stana Lee, staje się tutaj raz jeszcze kluczowym momentem. Momentem, który zostaje zanalizowany całkowicie na nowo. Na drodze nękanego różnymi rozterkami Petera Parkera, przeżywającego rozstanie z Mary Jane, staje tajemniczy Ezekiel. Człowiek wyposażony w bliźniacze do tych Parkera umiejętności. Roztacza on przed młodzieńcem wizję inaczej niż do tej pory zinterpretowanej genezy pajęczych mocy, odartą z interpretacji naukowej na rzecz lekko mistycznej. W grę wchodzą tutaj pradawne totemiczne moce, poruszony zostaje temat zwierzęcych awatarów. Nie zdradzając więcej, napomknę jedynie, iż ten mistyczny pierwiastek sprawdza się w opowieści o pająku całkiem nieźle, a początkowo byłem ku temu sceptyczny. Historia nie sprawia jednak wrażenia wymuszonej, a wartką akcję śledzi się z przyjemnością. Scenariusz naprawdę mi się spodobał. Sam Peter zyskał w tej opowieści trochę głębi. To dalej lekka i sympatyczna postać, sypiąca podczas walki jak z rękawa mniej lub bardziej udanymi dowcipami, za które się go albo kocha, albo nienawidzi, ale na pierwszy plan coraz częściej wychodzi jego zmęczenie nieustannym pakowaniem się w kłopoty, okłamywaniem najbliższych. Można odnieść wrażenie lekkiego emowania, ale jakby na to nie patrzeć, gość jednak ma trochę przerąbane i trudno mu się dziwić. Zaprezentowane tutaj cierpienie jest po prostu prawdziwe. Nieprzyjemności przytrafiające się bohaterowi to nie tylko kolejne starcia z wrogami w kolorowych kalesonach, ale też bardziej realne rany, utraty ukochanych osób, oglądanie postępującego upadku szkoły, którą sam ukończył. Wreszcie wrażenie generalnego zaszczucia. A na to ostatnie <clears throat> z pewnością ma wpływ nowy przeciwnik Spidera, wykreowany specjalnie na potrzeby powrotu do domu Morlun. Jakkolwiek początkowo zrobił on na mnie wrażenie kogoś wyrwanego z bajki o pięknolicych wampirach, to w miarę postępu fabuły moje odczucia się zmieniły. Gość rzeczywiście jest nieco inny od klasycznych spiderowych łotrów, ale inny w fajny sposób. Najlepiej podsumowuje go na jednym z paneli sam Peter. Morlun się nie śmieje, nie przechwala, nie wygraża, nie snuje planów podbicia świata, nie czuje nawet specjalnej nienawiści do Spidermana. Właściwie w ogóle jej nie czuje. Jest po prostu milczącą, mroczną i niepowstrzymaną maszyną do zabijania, której jedynym celem staje się dorwanie pająka. Wydaje się być takim ostatecznym nemezis, choć na pierwszy rzut oka, w porównaniu do innych komiksowych villainów, jego umiejętności wcale nie prezentują się jakoś szczególnie imponująco. Odbieram to jako plus. Mamy do czynienia z klimatycznym, potężnym adwersarzem, ale jednocześnie nienudnym przepakiem. Jeśli ktoś w tym komiksie zasłużył na miano prawdziwego badassa, to właśnie Morlun. Generalnie scenariusz komiksu wywarł na mnie bardzo pozytywne wrażenie. A jak jest z szatą graficzną? Moim zdaniem wiele ona nie ustępuje fabule, choć jest to taki typowy standardzik masowego amerykańskiego komiksu. Niektóre kadry zapadają w pamięć, lekko surowa kreska młodszego Romity, charakterystyczna dla jego późniejszej twórczości, daje radę, zwłaszcza w drobiazgowo rozrysowanych na wiele ujęć scenach walki, które bardzo mi się podobały. Album kończy kilka dodatków, z których zdecydowanie najciekawsze są skany z szkicownika jednego z autorów okładki, niejakiego Campbella. Oprócz tego dostajemy skróconą historię powstania postaci Spidermana, krótkie biografie dwójki autorów powrotu, parę reklamówek i zestawień oraz jeszcze jedną rzecz, która mnie bardzo ucieszyła, gdyż szukałem czegoś podobnego, mianowicie zebrane na jednej stronie przykłady kreski wszystkich rysowników przygód Spidermana, od Ditko aż po Bagleya. Jest fajnie. Dodatki nie zostały dodane na siłę, tylko po to, żeby wysępić od odbiorcy komiksu dodatkowe parę złotych, ale stanowią naprawdę ciekawe i godne jak na tę cenę uzupełnienie albumu. Podsumowując, wielka kolekcja komiksów Marvela i pierwszy numer to ciekawa propozycja dla wszystkich miłośników komiksu, także takich, którzy już zaliczyli wchodzące w jej skład historie. Zebrane razem wszystkie albumy świetnie by się na pewno prezentowały razem na półce. Tutaj jednak wychodzi jedyny tak naprawdę zgrzyt, mianowicie cena kolejnych numerów. Seria miała się ukazywać w sklepach co 2 tygodnie. Mówiąc szczerze, nie wiem, jak jest teraz i czy się jeszcze pojawia, ale i tak 40 razy 2, 80 zł miesięcznie na same komiksy to jednak dosyć spory wydatek dla przeciętnego komiksomaniaka, którym z reguły jest przecież osoba młoda, bardzo często jeszcze nie zarabiająca. 15 złociszy za powrót do domu to była okazja, której w ogóle nie żałuję, ale kolejne albumy już sobie odpuściłem, bo i też aż tak wielkim maniakiem amerykańskiego komiksu nie jestem. Niemniej sam Powrót to naprawdę fajny komiks i warto się z tą historią zapoznać, zwłaszcza jeśli jest się fanem Człowieka Pająka. Z mojej strony to na razie tyle. Oczekujcie kolejnych materiałów i dajcie znać w komentarzach, czy takie pogadanki na temat komiksów się wam podobają, czy też nie. Albowiem chęci na podobne materiały w tym stylu mam sporo. A na razie do usłyszenia.